Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco. Dłuższy już czas temu na kanale pojawił się film, w którym to przedstawiłem 4 jednostki wojskowe z różnych epok, które w swoim czasie królowały na polach bitew. Film ten przyjął się naprawdę znakomicie. Jak jednak słusznie zauważyliście, jednostek, które zasługują na umieszczenie na tej zaszczytnej liście, jest znacznie więcej. Postanowiłem jednak zrobić z tego taką małą serię i podzielić filmy na epoki. Niech rzuci kamień pierwszy ten, który nie chciałby zobaczyć szarży całej masy zakutych w żelazo, świetnie wyćwiczonych rycerzy. Bitwy średniowieczne do dziś rozpalają wyobraźnię bardzo wielu ludzi. Dlatego w tym odcinku przyjrzymy się kolejnym czterem formacjom wojskowym, które siały istny popłoch na średniowiecznych polach bitew, a wrogom na samą myśl o walce z nimi przechodziła ochota na bijatykę. Jesteście ciekawi, kim byli ci wojownicy? No to zaczynamy. Chyba każdy, kto choć trochę interesuje się historią i wojskowością, słyszał o słynnych łucznikach angielskich. Byli już praktycznie wszędzie, od legend aż do gier czy filmów, gdzie prym wiedzie oczywiście słynny Robin Hood. Można więc śmiało stwierdzić, że stali się oni czymś w rodzaju kultowych, a wręcz ikonicznych postaci średniowiecznego pola walki. No i właśnie, tutaj jest mały problem. Bo tak naprawdę, chociaż rzeczywiście łucznicy przez wiele lat stanowili podstawę angielskiej armii, to mając na myśli angielskich łuczników, szczególnie przed XIII wiekiem, tak naprawdę powinniśmy mówić o łucznikach walijskich, którzy to, można powiedzieć, że nauczyli strzelać Anglików. Walijczycy od około VII wieku używali już tak zwanych łuków walijskich, bardzo często mylonych z łukami angielskimi. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę, bo warto wyjaśnić różnicę. Otóż w skrócie chodzi o to, że łuk angielski, jaki kojarzymy dzisiaj, jest oparty właśnie na łuku walijskim, który to pierwotnie w porównaniu do angielskiego odpowiednika był dłuższy, bo miał nawet około 1,80 m do nawet 2 metrów. Poza tym wykonany był z jednego kawałka drewna cisowego, które nie zagłębiając się już w drzewne szczegóły, było bardzo wytrzymałe na zgniatanie oraz prężyste, co powodowało, że wprost idealnie nadawało się na łuk. Oczywiście, jak się pewnie domyślacie, nie każdy mógł z takiego łuku strzelać, wręcz przeciwnie. Przez jego długość i siłę naciągu zwykły człowiek bez treningu nie miał szans skutecznie strzelać z walijskiego łuku, którego spadkobiercą jest właśnie długi łuk angielski.
Wracając do samych łuczników, to warto tutaj podkreślić jedną kwestię, która wydaje mi się kluczowa. Łuk był w Anglii tak naprawdę bronią biedaków, czyli chłopów. Więc wszelkiego rodzaju opowieści o łucznikach bitewnych z wyższych sfer można włożyć między bajki. Dlaczego akurat chłopi? To akurat dosyć proste. Łucznicy oprócz wyszkolenia nie generowali zbyt dużych kosztów. Nie potrzebowali oni pełnej zbroi, a jedynie kilka warstw podstawowego nakrycia, ewentualnie zakładali na wierzch grubą pikowaną kurtkę, czyli tak zwaną przeszywanicę. Oprócz tego łucznicy nie nosili miecza i nie potrzebowali wierzchowców. Tak jak wspomniałem, jedynym warunkiem, oczywiście oprócz posiadania łuku, było odpowiednie wyszkolenie, które nie było wcale proste. Możecie sobie wyobrazić, jak dużej siły potrzeba do naciągnięcia łuku o sile naciągu równej przynajmniej 40 lub 50 kg. Jeśli chcecie zobaczyć, z czym mierzył się taki angielski łucznik, spróbujcie podnieść jedną ręką 40 kg na cienkim sznurku. I z góry mówię, że nie ponoszę odpowiedzialności za wszelkie kontuzje. Nic więc dziwnego, że wiele szkieletów takich łuczników idzie bardzo łatwo poznać po mocno zdeformowanych ramionach oraz kręgosłupach. Jeśli chodzi o taktykę takich łuczników, to jest ona prosta i polega na dosłownym zalaniu przeciwnika strzałami. Na polu bitwy łucznicy ustawiali się często na lekkich pagórkach, aby strzelać nie parabolą, tak jak się to często pokazuje, a jak najbardziej na wprost, co zwiększało siłę penetracji grotu. Po odpowiednim ustawieniu przed łucznikami stawiano zaostrzone pale, aby chronić ich przed ewentualną szarżą kawalerii. Następnie wbijali oni w ziemię 6 strzał, jedna za drugą, i na odpowiednią komendę zaczynali wystrzeliwać jedną po drugiej. W praktyce wprawny łucznik mógł wystrzelić nawet 12 strzał na minutę. Najlepszym przykładem na niesamowitą moc łuczników w kwestii rozstrzygania bitew będzie starcie pod Crécy podczas wojny stuletniej, gdzie 12 tysięcy Anglików stanęło naprzeciwko co najmniej 30-tysięcznej armii francuskiej. Efekt był taki, że 7 tysięcy łuczników zdemolowało francuską konnicę, posyłając w ich stronę przez parę minut kilkadziesiąt tysięcy strzał. Można sobie wyobrazić, że konie jak i rycerze po tym ataku wyglądali dosłownie jak jeże. Jak widać, angielscy łucznicy, będąc w dużej grupie dobrze wyszkolonych strzelców, potrafili praktycznie sami wygrywać bitwy, dlatego miejsce w tej liście jest jak najbardziej zasłużone. Na kolejnym miejscu uplasowali się rycerze zakonni Szpitala Świętego Jana, a potocznie Joannici. Historia tego zakonu jest nierozerwalnie połączona z historią wypraw krzyżowych, które dość szczegółowo omówiłem na kanale w trakcie czteroodcinkowej miniserii. Polecam nadrobić, jeśli ktoś nie widział.
Wracając do szpitalników, to powstali właściwie jeszcze przed krucjatami w małym włoskim państewku, jakich było wiele w XI wieku, jako nieformalne jeszcze bractwo zakonne. Prawdziwą sławę zyskali jednak już w trakcie pierwszej wyprawy krzyżowej, stając się oficjalnie uznanym przez papieża zakonem rycerskim. Jednak szpitalnicy są znacznie częściej pomijani oraz popularnością znacznie ustępują chociażby krzyżakom czy templariuszom. Tutaj trzeba jednak zaznaczyć duże różnice między tymi zakonami. Przede wszystkim w stosunku do zakonu Szpitala Najświętszej Maryi Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie, czyli Krzyżaków, szpitalnicy byli zakonem międzynarodowym, przyjmującym w swoje szeregi praktycznie każdego szlachetnie urodzonego rycerza, który oczywiście musiał być katolikiem i przyrzekł, jak głosi ich dewiza, bronić wiary i służyć ubogim. Zresztą podobny charakter miał zakon templariuszy. Różnica jednak była taka, że templariusze bardzo szybko przekształcili się właściwie w międzynarodową korporację. Oczywiście wzniosłe idee nadal wiodły prym, ale w pewnym momencie zrobiło się tam troszkę za dużo myślenia o interesach i majątku, a za mało o właściwej służbie. Joannici pod tym względem byli troszkę lepiej wyważeni. Oczywiście mieli oni swoje posiadłości i na pewno niemałe fundusze, dla których zresztą bardzo często nadstawiali karku, ale jednak można odnieść wrażenie, że szpitalnicy nie zatracili tak do końca pierwotnego celu, co niestety nie zawsze można powiedzieć o ich kolegach po fachu. Mówię tutaj oczywiście o czasach wypraw krzyżowych. Późniejsza historia to już inna bajka. Tak czy inaczej, szpitalnicy, jak już wspomniałem, stali się faktycznym zakonem w czasie pierwszej wyprawy krzyżowej, w trakcie której początkowo prowadzili szpital i pomagali chorym oraz starszym pielgrzymom w Jerozolimie, aż do momentu, w którym Jerozolima została zdobyta, albo odbita, zależy jak na to spojrzeć, przez Saracenów. Wtedy papież zdecydował o rozszerzeniu, że tak powiem, usług szpitalników i oficjalnie ogłosił ich zakonem rycerskim, którego początkowym celem, jak praktycznie wszystkich zakonów rycerskich, było strzec pielgrzymów na drodze do Świętego Miasta i ogólne pilnowanie porządku wewnętrznego. Oczywiście z czasem przeszli do nieco bardziej bojowych zadań i niejednokrotnie stawali w otwartej bitwie, gdzie trzeba uczciwie przyznać, walczyli naprawdę mężnie, jak chociażby w bitwie pod Arsuf, gdzie oddziały szpitalników zajmowały lewą flankę i pomimo zmasowanych ataków najsilniejszych formacji Ajubidów nie ustąpiły z pola walki. Co więcej, wykonali oni samodzielny atak, co prawda bez woli dowodzącego króla Ryszarda Lwie Serce, i pociągnęli za sobą resztę chrześcijańskich wojsk. Saraceni, nie wytrzymując dobrze skoordynowanych ataków, uciekli, ponosząc dotkliwe straty. Nie ma co ukrywać, Joannici, jak zresztą większość zakonów, traktowali walkę z muzułmanami jak świetne źródło dochodu.
Później kapitał lokowali głównie w posiadłości i ziemię. A kapitał ten musiał być niemały, bo dość szybko szpitalnicy stali się posiadaczami największej ilości ziem na terenach zajętych przez krzyżowców. Wracając jednak do samej walki. Co tak właściwie wyróżniało zakonników maltańskich od innych rycerzy? Przede wszystkim dwie rzeczy, które nawet z pachołka potrafiły zrobić wyśmienitego wojownika. Po pierwsze, morale. Wszyscy krzyżowcy byli święcie przekonani o tym, że jeśli nawet zginą w trakcie wyprawy krzyżowej, to z automatu dostaną miejsce w niebie. A pamiętajmy, że wiara tych ludzi była naprawdę ogromna, więc stuprocentowe zbawienie w razie śmierci było dla nich wystarczającym argumentem, żeby się nie bać. Natomiast po drugie, co chyba oczywiste, wyszkolenie. Joannici byli po prostu doskonale wyszkolonymi, doświadczonymi w boju i nie lękającymi się śmierci wojownikami. A to już z daleka wygląda na mieszankę wybuchową. W dalszą część historii szpitalników nie będę się już zagłębiał, bo jest to dobry materiał na osobny film, o ile oczywiście będziecie chcieli posłuchać mojego ględzenia na ich temat. Ankietę wrzucę na kartę, wyraźcie więc swoją opinię. Huskarl w języku staronordyckim oznacza dosłownie domownik lub nawet służący. Jednak w rzeczywistości mieli oni więcej wspólnego właściwie ze strażą przyboczną niż służącymi w dzisiejszym tego słowa znaczeniu. Mówiąc dokładniej, byli to starannie wyselekcjonowani, zawodowi elitarni wojownicy wikińscy. W czasie duńskiego podboju znacznej części północno-centralnej Anglii w XI wieku Huskarlowie zaczęli pojawiać się coraz częściej w anglosaskich armiach. Oprócz tego odpowiednicy Huskarlów pojawiali się także w różnych plemionach germańskich, celtyckich oraz, co ciekawe, nawet w Bizancjum, jako tzw. Gwardia Wareska, która to prawdopodobnie stanowiła inspirację dla najpopularniejszych skandynawskich huskarli. Była to ciężka piechota, opancerzona najczęściej w grube kolczugi i charakterystyczne skandynawskie hełmy, czyli tak zwane steinary. Walczyli głównie pieszo, chociaż używali koni do szybszego przemieszczania się. W samej walce rzadziej używali długich toporów, które tak często kojarzone są właśnie z wikingami. Owszem, zdarzały się one, natomiast znacznie częściej używali zwykłych mieczy i okrągłych tarczy. No dobra, bo zaraz wszyscy znawcy dawnej broni mnie zjadą. Miecze wikingów rzeczywiście nie były do końca zwykłe. Przede wszystkim wyróżniała je znacznie większa wytrzymałość na pęknięcia i stępienia, a jednocześnie były one dużo bardziej elastyczne, dzięki czemu mogły lepiej absorbować uderzenia. Zresztą ich miecze, wykonywane skomplikowaną metodą skuwania ze sobą różnych metali, były prawdziwym hitem eksportowym, chociażby, nie szukając daleko, wśród Słowian.
Trzeba jednak spojrzeć prawdzie w oczy. Taki miecz był świetną bronią, jednak cholernie drogą, która podkreślała wysoki status jego posiadacza. Lwia część wikingów na takie miecze po prostu nie mogła sobie pozwolić. Natomiast Huskarlowie byli finansowani ze skarbu królewskiego, przez co mogli być znacznie lepiej wyposażeni od takiego przeciętnego wikinga. Jeśli chodzi o ich bojowe dokonania, to są one również całkiem okazałe. Na przykład w bitwie pod Stamford Bridge Huskarlowie w służbie anglosaskiemu królowi Haroldowi II stanęli naprzeciw swoim norweskim odpowiednikom. Przybycie tak licznej, blisko 10-tysięcznej armii zaskoczyło wikingów i zmusiło ich do stoczenia decydującej dla przebiegu całego najazdu na Anglię bitwy. Niestety dla nich walka z posiadającym przewagę liczebną wrogiem okazała się zbyt trudna i ponieśli oni druzgocącą porażkę. Zginął także ich dowódca, Harald Srogi, a cały misterny plan najazdu na Anglię.
W pizdu i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Jednak znacznie poważniejszy sprawdzian dla angielskich huskarlów nadszedł już 3 tygodnie później, kiedy to stanęli naprzeciwko kolejnemu najeźdźcy. Tym razem byli to Normanowie francuscy pod wodzą Wilhelma Zdobywcy w legendarnej już bitwie pod Hastings. Starcie to przeszło do historii jako jedno z najważniejszych w epoce wczesnego średniowiecza oraz najbardziej krwawego, ponieważ nawet w zwycięskiej ośmiotysięcznej armii Wilhelma zginęła 1/4 jego wojsk. Niestety tym razem tyle szczęścia nie miał angielski król. Harold II, podobnie jak jego poprzedni przeciwnik, zakończył swój żywot na polu bitwy. Jednak oddział jego huskarlów utrzymał się w bitwie do samego końca, broniąc ciała swojego króla aż do ostatniego wojownika. Ten przykład chyba najlepiej pokazuje, z jakim typem wojownika mamy do czynienia. Co ciekawe, po przegranej bitwie część huskarlów w anglosaskiej służbie znalazła miejsce w bizantyjskiej gwardii wareskiej, o której wspomniałem już wcześniej. Byliśmy już w czasach wypraw krzyżowych, w wieku XII oraz w nieco wcześniejszym średniowieczu, więc przyszedł czas na formację późnego średniowiecza. Naszą listę zamykają szwajcarscy najemnicy. Jak sama nazwa wskazuje, było to wojsko najemne, które właściwie każdy, kto gotów był zapłacić, mógł sobie zatrudnić. Najwięcej jednak było ich we francuskim wojsku, chociaż nierzadko służyli też we Włoszech, Niemczech czy Hiszpanii. Może się nasuwać pytanie, dlaczego to akurat Szwajcarzy, jak dzisiaj nam się wydaje, pochodzący z tak bogatego państwa, musieli szukać pracy jako najemni żołnierze? Odpowiedź jest bardzo prosta. Szwajcaria, delikatnie mówiąc, nie była wtedy aż tak bogata, a wręcz przeciwnie. Dzisiejszy obraz Szwajcarii jako pięknego alpejskiego państwa, krainy banków i ogólnego dobrobytu znacząco różni się od tego, jak wyglądała późnośredniowieczna Szwajcaria.
W skrócie można było ją opisać jako biedne górzyste zadupie. Banków nie było, a Szwajcaria akurat nie jest zbytnio bogatym w surowce naturalne krajem. Nic więc dziwnego, że każdy kto mógł, chciał jak najszybciej się stamtąd wydostać. Dla zawodowych żołnierzy był to akurat naprawdę niezły czas. W Europie trwała właśnie wojna stuletnia, która bardzo mocno zmieniła sposób postrzegania armii. Od tamtej pory większą uwagę zaczęto zwracać na zawodowców, którzy oczywiście za swoje usługi liczyli sobie odpowiednie stawki i to często niemałe. Jednak na dłuższą metę było to bardziej opłacalne niż opłaty feudalne dla gorzej wyszkolonych i wyposażonych żołnierzy lokalnych możnowładców. Zresztą sami Szwajcarzy na swoją, nazwijmy to, pozycję na rynku pracy sami sobie zapracowali, poprzez heroiczną wręcz obronę szwajcarskich kantonów przed ciągle nękającą ich habsburską Austrią. Najlepszym przykładem na zobrazowanie, o czym mówimy, będzie przywołanie pewnego starcia, które miało miejsce w listopadzie 1315 roku. W trakcie jednej wojen z Habsburgami w bitwie pod Morgarten, bo o niej właśnie mowa, naprzeciw 1500 Szwajcarów stanęła 9-tysięczna armia austriacka. Zgadnijcie, jaki był wynik starcia. Zgadliście, Szwajcarzy wygrali. A teraz spróbujcie zgadnąć, jakie straty ponieśli w stosunku do 2000 poległych Austriaków. No to was pewnie trochę zaskoczę. 12. Po prostu i zwyczajnie na 2000 martwych wojowników Habsburgów zginęło 12 Szwajcarów. To robi wrażenie. Oprócz tego wielkimi sukcesami Szwajcarzy mogli się poszczycić także w trakcie wojen burgundzkich, kiedy to pomagając Francji, i poprzez pomagając mam na myśli odgrywając nieraz kluczową rolę, ostatecznie przyczynili się do upadku księstwa Burgundii i jego podziału na Francję oraz Habsburgów. Prawdziwym przełomem były jednak dziejące się na przełomie XIV i XV wieku oraz w pierwszej połowie XV tak zwane wojny włoskie, gdzie Szwajcarzy zyskali miano niezawodnych najemników, a ich popularność eksplodowała. Taktyka walki Szwajcarów polegała na użyciu ich najpopularniejszej broni, czyli halabardy, ewentualnie piki. Tak uzbrojeni żołnierze ustawiali się w zwarty szyk kolumnowy i nacierali na wroga. Ogromna ilość długich halabard albo pik powodowała to, że żaden przeciwnik nie mógł się do nich zbliżyć, bo jeśli nawet udało mu się sparować broń jednego, to zaraz nadziewali się na pikę jego sąsiada. W niektórych sytuacjach Szwajcarzy używali także mieczy dwuręcznych, które zostały później zaadoptowane do bardzo wielu formacji, m.in. słynnych niemieckich landsknechtów. Z czasem jednak taktyka Szwajcarów okazywała się coraz mniej skuteczna, głównie oczywiście poprzez rozwój broni palnej oraz artylerii. Mimo tego najemników szwajcarskich możemy oglądać do dzisiaj.
Być może, jeśli ktoś był nieco bardziej spostrzegawczy, zauważył, że papieska gwardia szwajcarska jest łudząco podobna właśnie do najemników szwajcarskich. I wcale nie jest to przypadek. W 1506 roku 150 szwajcarskich najemników wkroczyło do Rzymu, aby chronić papieża. Od tamtego czasu stali się oni jego strażą przyboczną. Zresztą wybór Szwajcarów nie był przypadkowy. W całej Europie byli znani oni jako świetnie wyszkoleni i wierni żołnierze. Wielkie dzięki, że dotrwaliście do końca. Jeśli film Wam się spodobał, koniecznie zostawcie lajka oraz subskrybujcie kanał. Zajrzyjcie też koniecznie na Facebooka, link w opisie, a w komentarzach pod spodem dajcie znać, co myślicie o tym materiale oraz co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. Na dziś to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia.